Vor uns liegt Deutschland, in uns marschiert Deutschland und hinter uns kommt Deutschland.
My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Jest jedna tylko rzecz w życiu ludzi, narodów i państw, która jest bezcenna. Tą rzeczą jest honor.
A więc wojna.
Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront z kampanii przeciwko Japończykom, gdzie gramy nowymi Polakami z nowego D L C, którego tworzymy razem z kumplami. No i co? Dzisiaj atak. Zrobimy sobie mm, atak na mapie Kirjawala. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Może wreszcie nie będzie zimy, <laughs> bo ostatnio dwie mapy zimowe. Przy okazji zachęcam nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu wspieracie mój kanał oraz przyspieszacie tworzenie nowego D L C. No i tak, dzisiaj chciałem zrobić atak siedem T P. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mam nadzieję, że sprawdzi się. Mam plan taki, żeby przejąć jeden punkt i na nim się bronić Boforsem. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Wszystko sobie uzupełnimy. T K S-y na razie sobie usuniemy. Browningi spoko. K B U-ry, załoga czołgu. I tak, siedem T P, niech będą trzy. Tutaj oczywiście Korpus Ochrony Pogranicza. Yy, Obrona Narodowa niech wyjedzie. Oraz może weźmiemy sobie tym razem kawalerię. Zobaczymy. No, albo coś nowego. Na pewno bym chciał lotnictwo rozpoznawcze. Tutaj to są marynarze flotylli pińskiej, pierwsza dywizja piechoty Legionów, pierwszy batalion powietrznej piechoty. To na razie sobie może to e, jeszcze nie będę odblokowywał. O, szwadron tatarski weźmiemy. Bardzo lubię szwadron tatarski. Oraz może weźmiemy sobie Sokoła, motocykl. Albo wóz dowodzenia. No zobaczymy coś, żeby było w miarę takiego szybkiego. A, no i Bofors. Bofors też. No spoczko. Myślę, że to nam powinno na dzisiaj wystarczyć.
Okej. Gorąco zachęcam też do lajkowania i do pisania komentarzy. Yy, ostatnio też powtarzałem, żeby siedem tych, yy, siedem było słów, ponieważ to daje nam komentarz, yy, tak algorytm YouTube'a, także yy, przeszliśmy z taktyczniaków na siedmiu. Yy, no, bo oczywiście powyżej nawet mogą być, to nie ma problemu. Weźmiemy sobie też Fiacika. Bardzo lubię go. Też do ataku, tylko zamiast ciągnika, granatników, N K M i tak dalej, to sobie to wycofamy. Weźmiemy sobie Fiacika, ok. To nam wystarczy, Browningi, szwadron tatarski, no też, no powinno nam to starczyć, wydaje mi się. Oni są nieźli, naprawdę. Czy coś jeszcze? Się tak zastanawiam, czy nas czymś tutaj jeszcze by mogli rozwalić. Mamy cztery oddziały takiej piechoty. Hmm. A, no, no dobra, możemy jeszcze wziąć te T K S-y, powiem wam, akurat może się to przydać. I, i tyle. I oddział saperów też, jakbyśmy przyjęli tamten punkt, to jakoś tam się będziemy... A, kurde, zapomniałem najważniejszego, bo Forsa nie kupiłem. Bo Forsa zapomniałem. Weźmiemy sobie... Gdzie tu jeszcze huculskich... O kurde, ale punktów rzeczywiście trochę mi zacznie brakować. Yy, to weźmiemy i snajperów... Dobra, nawet tych zwykłych weźmy. Dobra. No i co? Myślę, że możemy na spokojnie rozpoczynać. Okej, zobaczmy. I oczywiście dziękuję wam za całe wsparcie. Bardzo mi jest miło, kiedy lajkujecie oraz komentujecie. Zachęcam też do zostania wspierającym. Wasz nick będzie wyświetlany na końcu wtedy filmiku. O, no i super, powiem wam, bardzo fajne, fajne mapki. Tylko się zastanawiam, na co lepiej pojechać, może na to od razu. Także bierzemy siedem T P. Trochę tak chaotycznie zrobimy to, po prostu niech wjadą tam i niech to zdobędą. Snajperzy niech też potowarzyszą nam. Niech biegną tutaj. Niech zobaczą, co się dzieje. Panowie, wy jedziecie od razu, come on. Na fulla, odpalacie się. No, będą ładne, ładniej pomalowane, także na spokojnie. Będą miały kamuflaż. Dawać, dawać, panowie, jedziecie. Gdzie wy tutaj po tych lasach? Come on, come on. Kurde, nie kupiłem y, samolotów, jeszcze zapomniałem. No ale to trudno.
Dobra, oni wzięli się z tamtej strony. Od razu Bofors poproszę też, żeby tutaj prowadzili. O kurde. Widzę, że jeden już tutaj czołg. Znaczy czołg mówię. O, Teishin Squad Leader. No proszę, czyli jacyś widzę, że chyba lepsi. Okej. Czołgi muszą być chociaż parę, żeby miały siłę. Dawać, dawać. Bardzo dobrze. Dobra, chronić, chronić. Weźmy w ogóle, możemy posterujmy. No, więcej takich będzie znaczków też. Dawajcie Browningiem. Zjedziemy ich. Dawać, dawać. O. Od razu ładnie. Dobra, wjeżdżamy. Nie ma tutaj leczenia się. Dawać, dawać. Dobra. Poproszę snajperów. O kurde, co mi już zabili? Kogoś? Uuu. Dostał, widzę. No, panowie, tylko mi nie rzucać. Przecież to dobra piechota. Dawać, dawać. O kurde. Dawać. O, powstrzymali. No i co? Bierzemy się za mm, szwadron tatarski. Niech tutaj... O, no proszę, gdzieś mnie tutaj... Kurde, leczymy się. Uuu. Z Nambu mnie rozwalili. Dobra, spoczko. No, potrzebujemy tej piechoty. Panowie, dawać, dawać. Browninga też tu poprosimy. Mogłem samochodzik dać jeszcze rozpoznawczy, to by też myślę, że wyszłoby to lepiej. Na razie, na razie taktyka się powiodła. Muszę przyznać, że dobrze. O, to jest N S L F S M G, także no proszę. Nie ma przelewek, moi drodzy. Dobra. Ja poproszę tego Boforsa tutaj. Mm, kop. Weźmy pod piątką. Niech się tutaj o szeroko rozłoży. Dobra, K B U R. Niech sobie tutaj na razie chłopaki podejdą. Dobra, i tutaj tak samo poproszę rozłożyć się, zobaczymy. Na razie elegancko.
Dobrze. No i na razie bardzo dobrze, naprawdę. Tutaj też Browninga poproszę. Co tutaj mamy jeszcze z K B U-rem? Dawać. A, i tu mamy jeszcze oddział, ten drugi. Dobra, na razie niech tutaj przyjdą. Szeroko. Załoga czołgu. No coś słabo ci Japońcy, kurczę. Został im tylko ten jeden punkt. Taki naprawdę muszę przyznać, że osłonięty, znaczy odsłonięty z tej strony. Także myślę, że bierzemy sobie siedem T P i niech jedzie. Tu jeszcze mamy naprawdę sporo. No ale nie będę ich brał, póki sytuacja jest naprawdę klarowna. Okej. Gdzie mamy jakiegoś dowódcę? W tym kopie. Jest potoficer. O, nie ma potoficer tego, no nic, to trudno. Chciałem zobaczyć. Nie, mamy zaraz, tylko snajperzy pewnie są tu. Nie, zaraz, też nie ma. To gdzie ja mam tych snajperów? Kupiłem ich wreszcie? Eee, dziwna sprawa. Dobra, chodźcie, chodźcie. Bierzemy. Niech tutaj ci wjeżdżają. No nie widzę ich. Powiem wam, że chyba ich nie wziąłem, albo... Dziwne, dziwne. Dobra, też tu chodźcie, panowie. Możecie tutaj przyjść. Dobra, wy też tu. O kurde. Panowie. Odwracać się. Dobra, rozwaleni. I co? Jedziemy z nimi. O, no proszę, tutaj dostajemy, ale niech w takim razie chodźcie tu, tu, tu. Dobra, panowie. Możecie śmiało tutaj bliżej być, bo szkoda, żeby oni nam tutaj krzywdę mieli jakąś zrobić.
O, będzie atak z tej strony. No dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, panowie, yy, wycofujemy się w tą stronę tutaj, żebyśmy widzieli, co się w ogóle dzieje. Tutaj tak samo, tutaj tak. I powinniśmy odeprzeć ich atak, kontratak. Budujcie od razu worek z piaskiem, znaczy kopcie. Kto tu ma? O, ty masz tutaj lornetę, kurde. Dawajcie. Tu. No dobra. Jestem bardzo ciekawy, co oni w ogóle odwalą. Czy serio atak będzie mocny? Znaczy jakiś kontratak. Żeby jakiś pojazd się pojawił, bo powiem wam, że naprawdę słabo. Hmm. Dobra, mamy jeszcze worki? Mamy. Myślę, że możecie i nawet tutaj iść. Nasi niech tutaj będą. Chodźcie. O, jest! Jedzie wreszcie. Ojejku, jakie słodkie małe bąbelek. <laughs> Zaraz dostaną. O, już. O kurde, nawet coś tam. E. Szkoda gadać. Jakieś Arisaka, wzór dziewięćdziesiąt cztery, kurde, to co to jest, moi drodzy? Co to jest, naprawdę? Dobra. Dopiero jednak później się y, zrobiła taka moda, że tak powiem, styl walki, że cięższe były te czołgi, bo tak to to naprawdę lipa. Kurczę, no nie ukrywam, żebym tutaj podjechał tym. Chodźcie. Się zabawimy. Dostają, dostają. To jest jednak bardzo dobra broń. Klepią i klepią. Dobra, ja pobawimy się. Weźmy sobie odłamkowo burzącym elegancko tu ich. No są jak na widelcu. Mo, jak ładnie. No, Japończycy, musicie więcej z siebie dać, bo... O, dobra, bo chyba usłyszeli moje słowa, bo wezwali posiłki. O, są.
O kurde, jak przestrzeliłem. Dawajcie. No jak ładnie worki z piaskiem ich chronią. Z czasem będą mieli naprawdę dobrą tą piechotę, że nie będziemy mogli tu tak sobie podjechać. Że mają dobre jednostki. O, jak ładnie. O kurde. Oj, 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 granata mieli. To mi się nie podoba. Dawać, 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 dojedziemy ich. Dobrze. No to skubańcy. Nieźli, nieźli nawet teraz. Też sobie wykorzystam te worki tu z piaskiem. Dobra, sekcja K B U R, chodźcie tu. Tak samo wy. Chodźcie. Do ochrony. No, szkoda mi tutaj tymi żołnierzami wychodzić, ale zobaczcie, co tu się w ogóle dzieje. O! Czyli jednak poszli na ten. No dobrze. I jeszcze będą próbowali. No dobrze, dobrze. Niech, niech cisną. Bo to, co oni tutaj pokazali na razie, to naprawdę jest y, słabizna. Dobra, weźmy więcej ludzi. Zapraszam tutaj. Wyjeżdżamy i może coś zdziałamy jeszcze. Okej. Browning. Tutaj poproszę. Nie będziemy od razu kończyli, jak zdobędziemy to, bo naprawdę szkoda by było. Fajnie nawet, nawet, nawet tak atakują, muszę przyznać. Coś tam, coś tam próbują zrobić, no. Nie potrafią, ale próbują, no. Dobra, niech ktoś wybiegnie, zacznie tam kopać dół, żeby zobaczyć, co się tam dzieje. Tu mamy ten kop cały. Tu zapraszam medyków. Chrońcie, chrońcie ich, panowie. Dostał trochę. Z czegoś do nas tam nawalają. No kurde, chłopie. Ajajajaj, czy się uda mu?
Kop, kop to jest. O kurde, przepłacił to życiem. Szkoda go. Tak to naprawdę małe straty, nie? Dobra. Ładuj się tutaj z tego kopu. A wy co? Nawalać, panowie. Czy nie macie jak? Nie no, nawalają, dobrze. Ten ma bardziej tu patrzeć, co się dzieje, żebyśmy więcej widzieli. Dobrze. No kurczę. Naprawdę liczę na to, że będą mieli, powiem wam, pewnie moździerze, inne działa i tak dalej. Podoba mi się, że tymi Polakami naprawdę są piechotą, ile można zdziałać. To jest super sprawa. Weźmiemy sobie. Okej. Nowe głosy też będziemy chcieli zrobić. Mam nadzieję, że też to fajnie wyjdzie. Zdubbingujemy to. Okej, widzę, że naprawdę leniwi. Nic nie atakują. Ładnie siedem T P. Tutaj do doświadczeni naprawdę. Już w tym czołgu będą ładnie pozabijali. Żadnych dział, nic. Trochę tu ryzykuję tak wyjeżdżając, ale podobijamy. No nic sobie z tego nie robią. Okej. Chodźcie panowie. Zobaczcie coś tutaj jeszcze, ale widzę, że dzisiaj trochę krótszy ten odcineczek będzie, ale... Ale zawsze coś. Okej. Nie no, nikogo tu nie widać, nie ma. Także tak to wygląda. Żadnych dział, nic z tego. No zobaczymy, co będzie w następnej obronie, gdzie my będziemy się bronili. Myślę, że no coś tam będą mieli już mocniejszego niż siedemdziesiątki. Dobra, no to co? Zakończ. Udało nam się. No słabo, słabo. Tu niby trzy gwiazdki, nie? Ale no cóż, nie dostali wsparcia. Hmm.
Niech się wczyta. No, mamy. Proszę bardzo. Weźmiemy sobie tak. No i co? Będziemy się bronili na mapie. No dobrze, dwie gwiazdeczki chociaż. Hanhijarvi. No, graliśmy tutaj. Chyba w pierwszej misji, z tego co pamiętam. No i jakoś tam się będziemy bronili. Myślę, że sobie znowu zrobimy z saperami, yy, inżynierami i tak dalej. Tak, saperzy yy, jakoś dadzą radę. Może jakieś działa tym razem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i to lotnictwo bym bardzo chciał wreszcie yy, czaplą polatać, yy, żeby zobaczyli co i jak. Też wam pokażę, jak to działa, bo w tej kampanii polskiej korzystałem już z tego. Także możecie też zobaczyć sobie. Także co? Jeśli się podobało, możesz zostawić lajka, zawsze mi się to przyda z rozwojem kanału oraz pomagacie też tym D L C nowe. Oraz możecie kom-, komentować, także będzie nam bardzo miło. Zawsze odpowiadamy. Także co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka!